Cześć, tu znowu Loser i witajcie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed 1. No i komputer, komputer, komputer. Najpierw zlagowałeś poprzedni odcinek i usunąłeś odcinek, który ma być dzisiaj. Miał być dzisiaj, a jest ten. Na szczęście w nim tylko um, odkryłem tutaj parę rzeczy. Zrobiłem chyba jedno dostarczenie listu. I to w sumie tyle, bo nic tam nie wychodziło. No strata niestety. Trzeba nagrać kolejne. Przeniosłem nas tuż do misji fabularnej. W yy, żadnego wątku misji fabularnej nie robiłem, czyli jest OK. No i co tutaj? Idziemy yy. do góry. Elvisen, to throw. Hmm. Ah, how many do we have here? Just to enter. No, good. Mm. Uh, um. no Alcayer, it is good to see you, and in one piece, you as well, friend. I am sorry for your troubles. Think nothing of it. A few of your brothers were here earlier, in fact. Oof, if you'd heard the things they said, I'm certain you'd have slain them where they stood. It's quite all right. Yes, you've never been one for the creed, have you? Is that all? I'm sorry. Sometimes I forget myself. What business brings you to the Mass? A man named Tamir. Al Muallim takes issue with the work he does. I meant to end it. I trust you have searched the area better understand your enemy. yes, here's what i've learned. tamir rules over the souk el salah. he makes his fortune selling arms and armor and is supported by many in this endeavor, blacksmiths, traders, financiers. he's the single largest death dealer in the land. and have you devised a way to rid us of this blight? a meeting is being arranged at souk el salah to discuss an important sale. they say it's the largest deal tamir has ever made. he'll be distracted with his work. that's when i'll strike. Czyli rozmawiałem tak po prostu ogólnie, ogólnikowo, ale też tak zapewne rozpocznę kolejny wątek fabularny. Przepraszam, że nie tłumaczę, ale tak, a no, tak jakoś zapiszę naszą pamięć. I... siedzieliśmy tutaj, nie wiem, modliliśmy się, tu coś. Dobra, mamy jakąś misję fabularną. Biegniemy. Może... Hmm. O, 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 widzicie, widzicie znaczek na mapie. Nie wiem, czy już mówiłem, ale to jest e, napaść na cywila... ...przez templariuszy. O, właśnie. Jeps, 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 kurde. kurwa. Mm. Boom, boom, boom. boom. Mm. Kurwa, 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 bi, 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 kurwa, szybko. kurwa, szybko. kurwa, dobrze, dobrze, dobrze. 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 Mhm. Lepiej takie pojedyncze kontry wyprowadzę. Oho, to było ładne. Nie bicie cywili. Spoko. No dobra, mogę się schować fajnie. Aha. Spoko. Skakuj, skakuj, bo zaraz ktoś tu przyjdzie. No. Dobra, spoko. Co ty robisz? <grystanie> kurde. Jeps. Biegniemy dalej. Mm. Tutaj był chyba punkt widokowy, a tutaj jest przejście. Biegnij, biegnij. Stracisz kilka kilo. Ładny skok to był. Tak, jakby nie patrzeć, dosyć sporawy. I do góry. Lecimy dalej. U No to nie wyszło. Preparation is crucial to your success. Clear the area of. Nie, naprawdę. O oh, kammon. Dobra przyspieszenie. I am at your service. No, you don't understand. I have <coughs> nothing. Something caught your eye? Okej, okay, jesteśmy. I? I i i. Are you serious? A utknąłem, oni coś mówią, ja utknąłem. Linie przeze mnie przelatują. No co ta. Mm -hmm. scznego o mogę zejść jak miło shiftem A cel jest to build the order which means my client we need more time this is the excuse of a lazy or incompetent man which are you neither what I see says otherwise now tell me what do you intend to do to solve this problem of ours these weapons are needed now I see no solution the men work day and night but sure, but sure, broni, so and the destination it is a difficult route. Were it that you could produce weapons with the same skill as you produce excuses? I have done all I can. It is not enough. Then perhaps you ask too much. Too much? I gave you everything. Without me, you would still be charming serpents for coin. All I asked in return was you fill the orders I bring you. And you say I asked too much? Hmm. You dare disrespect me. Się, za dużo. O, oh, wow. Then you should have kept your mouth shut. No, stop! Stop? I'm just getting started. No! Oh, wow. Oh, You came into my souk, Stood before my men? And dared to insult me? You must learn your oh. no leave the body let this be a lesson to the rest of you think twice before you tell me something cannot be done now get back to work mm-hmm I co mamy teraz zrobić? Śledzić go? No i co? Żeby to był nasz cel? Dwa, OK.

Si You'll not profit from suffering any longer. You think me some petty death dealer suckling at the breast of war? A strange target, don't you think? Why me? when so many others do the same? You believe yourself different then. Oh, but I am i serve a far nobler cause than mere profit just like my brothers brothers ah but he thinks i act alone i am but a piece a man with a part to play to what you think zwer luji good i look forward to ending their lives as well such pride Okej, No, Ok, możemy iść. O, to Biegniemy. No, do góry, do góry. Biegniemy. Czyżby tak łatwo poszło? <laughs> Ojej, to było takie bardzo łatwe. Ale jeszcze w mieście nas szukają. Czyli jak się ujawnimy, to zaczną za nami biec. Dlatego trzeba iść na dalej. Okej, okay. wydaje mi się, że tutaj już jesteśmy bezpieczni i time-lapse. Z biegu. Kurna fucking shit. Yy, z powrotem. Ojej, o, o, o nie, jednak nie, nie, jednak nie ma Tajlapsa. Bo zaraz zgina. Gury. Szybko. To nie będzie takie łatwe jak myślałem. Mmm, dobra, już nie. Dobra kurna będziesz tak skakał. O, o to chodziło. Skok przez ścianę, tak. Do góry, do góry. Zbierz się. No. Znowu do góry. I time lapse. We are. As you can see, this was our mission. Word has reached me of your victory, Altair. You have my gratitude and my respect. Thank you. It is a shame that the other assassins continue to hold you in such poor regard. Rafik, I do not care what the others think of me.

Mm -hmm. Czyli asystentka chciała, żebyśmy wypoczęli. Mm, dzięki. A teraz chodźmy. Okej. Okay. O, Facebook. Dobra, kładźmy się. Jezus, co to było? Z poranka. No, czyli musimy wstawać, nie marnować czasu. Where's Lucy? Oh, don't worry, she'll be with us soon enough. So, why are you doing all this, Doc? What are you hoping to accomplish? You turn the television on lately? Read the newspaper? Never cared much for that stuff. Then, let me sum it up for you The world's a mess. It's pathetic, really. You've seen it firsthand yourself. A thousand years between you and your ancestor, and society remains just as barbaric just as stupid and your point is order mr miles the world needs order that is what we're working towards and that is what you're helping us to achieve you expect me to believe you're building a better tomorrow that's exactly what we're doing the human race calls out for direction they they know they do know why they're what they're meant to do well <laughs> we're we're going to going to to tell them and once they understand how to live their lives, everything will be better." "better how?" Mm -hmm. "an end to all conflicts, large and small. isn't that what you assassins strive for? peace in all things." "i told you i'm not an assassin." "right, right. in time, mr. miles. in time you'll understand. Or you won't. I don't care either way. As long as you show us where it is. Where what is. Sorry, I'm late. Czyli. Czyli jak. Aha, okej. Okay. Skoro mamy wejść do maszyny, to wejdziemy do niej w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Subskrypcja oraz Facebook w opisie, jeśli się podobało, to like w górę. Czyli no, łapka w górę, a jeśli nie to w dół i komentarz dlaczego, co polepszyć, co jest dobrze. No i ja, jeszcze raz dzięki za oglądanie. Nara!